Nazywam się Kuba Remiszewski i robię filmy ofowe.
Raz. Poszło!
Film Ciało powstał, żeby pokazać, pokazać problem w sumie, sytuację, sprawę osób niepełnosprawnych, bowiem dzięki temu, że moja dziewczyna jest osobą niepełnosprawną, to temat znam, orientuję się w nim, jest bardzo bliski i chciałem zrobić coś, czego, co właściwie w kinie, zwłaszcza ofowym, nie istnieje. Film jest o potrzebach, o tym, że każdy z nas, niezależnie od tego, czy, czy jest osobą niepełnosprawną, czy nie, czy cokolwiek się z nią dzieje, wciąż ma jasne potrzeby. Chce być doceniany, chce być pożądany i chce też doświadczać na swoim bardzo prostych, prostych, prymitywnych emocji, typu seks, pożądanie, pragnienie. I to, i to, to, to istnieje, to nigdy nie zniknie, ale niestety ludzie o tym milczą.
Trzeba wziąć pod uwagę to, że trzeba będzie zasłonić okna, a przynajmniej jedno prawdopodobnie, bo tutaj są strasznie blisko okna i się po prostu boję, że się sąsiad zdziwi.
Nazywam się Paweł Hajnos. Na co dzień jestem aktorem.
No dobra, ja jestem gotowy.
Jeszcze chwilę. Jezus!
W filmie pod tytułem Ciało gram stripteasera, który sprzedaje moim zdaniem nie tylko swoje wdzięki w tańcu.
No trzeba wyskoczyć, a nie pier... Czy się wstydzę, czy coś tam, bo to bez sensu. Ja się nakręcam później. Może to trzeba wyskoczyć i robić, a nie. Już kręcisz, tak?
A kino ofowe w Polsce jest specyficzne, bo, bo, bo zakłada się w Polsce, że absolutnie kino ofowe musi być robione bez gotówki, bez, bez budżetu, a jeśli, a jeśli budżet jest, to jest dosłownie mikry, parę złotych. I o dziwo ten system funkcjonuje. Ludzie, ludzie po prostu zbierają się ze sobą, aktorzy, scenarzyści, reżyserzy, korzystają z tego, co mają pod ręką, z mieszkania, z samochodu, z, dosłownie z wszystkiego. I to powstaje. I to jest właśnie na, na najlepsza rzecz tego, że powstają filmy, które są dobre, a które są w stanie jakoś coś, coś pokazać.
Nazywam się Justyna Kowalska.
Na Kubę nie patrz, żebyś tak nie odskakiwała wzrokiem, ok? Tutaj gdzieś jest super.
Praca była dość stresująca i męcząca. Było sporo powtórzeń, niektórych ujęć. Ale było też bardzo ciekawie, było wesoło.
Fantastycznie, to było niesamowite, ponieważ Justyna jest naturalnym talentem aktorskim i trochę jej zazdrościłem, ponieważ e, była totalnie naturalna, kamera ją bardzo lubiła, e, czyli ma już dwie rzeczy, których nie ma większość aktorów w Polsce. Grało się też trochę dziwnie, ponieważ ona ma e, Ścisk w mięśniach i w dłoniach, więc czasami wydawało mi się, że y, może ona nie gra, tylko robi to na serio, jak tam mnie dotyka. No ale pomyślałem sobie, że nie, no na pewno nie. I ciekawe było to, że, że ona nie czuła się spięta. Ja miałem takie odczucie, że ja tam się trochę spinałem i mimo, że to jest moja praca, to powinienem inaczej podchodzić do tego. Wydawało mi się, że ona jakby jest sobą albo nie wiem, albo wchodzi w to naturalnie.
Nie patrz się teraz na mnie i idziesz, pyk, po schodach, pach, ręka, pyk, o, super, i wciągaj się.
Jestem członkiem grupy filmowej Weź to nakręć i dzięki tej znajomości mogę właściwie tworzyć teraz lepsze filmy, bo znam ludzi, którzy są tak samo zafascynowani kinem i robieniem kina i którzy przede wszystkim mają umiejętności, które, które, które pomagają tworzyć filmy, bo film, filmów nie da się robić w pojedynkę. To jest, to jest praca grupowa a, i tego nikt nie jest w stanie przeskoczyć.